W 2026 roku wielu przedsiębiorców może nie przetrwać. Serio. To, co nadchodzi w 2026, to nie jest wzrost, to tsunami. ZUS w 2026 roku idzie w górę i to nie tylko symbolicznie. Wiesz, co to oznacza? Minimum kilka tysięcy więcej rocznie, zanim zarobisz choć złotówkę. A jak myślisz, że problem to ZUS, to poczekaj. Od 2026 większość małych biznesów przejdzie na od 90 do 95% transakcji bezgotówkowych. A to oznacza prowizję, prowizję, jeszcze raz prowizję. I jeszcze jedno. Płatności kartą będą o wiele bardziej przejrzyste dla państwa. Próg podejrzenia dużo niższy niż kiedyś. Jeśli jesteś małą firmą, jednoosobową działalnością, freelancerem albo robisz usługi, 2026 cię przetestuje. Ale żeby nie było, masz jeszcze chwilę, żeby się przygotować. W 2026 będą wygrywać ci, którzy planują, a nie ci, którzy panikują. Jeśli potrzebujesz księgowości, która nie tylko liczy, ale chroni Twoją firmę, napisz do nas teraz. W 2026 będziemy Twoją tarczą.